Drodzy bracia i siostry, wczoraj dziękowaliśmy dobremu Bogu za stary rok dwa tysiące dwudziesty. Dziś jesteśmy o rok starsi. Dziś z nowymi nadziejami, z nowym zapałem, pełni ufności, ale i oczekiwań rozpoczynamy ten nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dwa piękne słowa, które zazwyczaj kojarzą nam się bardzo pozytywnie. Początek i nowy. Początek nowego roku. Wiemy doskonale, że wszystko ma swój początek i często właśnie od tego początku wiele zależy. Czerpiąc z dziedziny sportu na przykład możemy potwierdzić, iż warto, kiedy od początku sprinter dobrze wyjdzie z bloków startowych, kiedy skoczek narciarski dobrze wybije się z progu. A w życiu codziennym wiemy również, że bardzo pomaga na przykład kapitał początkowy do rozwinięcia firmy, czy dobre pierwsze początkowe wrażenie podczas rozmowy o pracę. Podobnie ma się sprawa z rzeczami nowymi. Coś, co jest stare, jest już znane, powszednie, często nieraz zużyte i wyczerpane i nie może nas już prawie niczym pozytywnie zaskoczyć. To dlatego w reklamach prawie zawsze na właściwie tych samych produktach umieszczane są regularnie wiadomości o jakiejś nowości. Nowa formuła, nowa jakość, nowy design. Nowe posiada siłę przyciągania naszej uwagi i dlatego często podejmujemy nowe wyzwania.
Staramy się poznawać nowe miejsca, osoby czy zwyczaje, ponieważ mamy nadzieję, że przez to wzbogacimy się o coś, czego jeszcze nie posiadamy, że nauczymy się czegoś więcej, że wyrwiemy się nieraz z monotonii naszej codzienności. Ale tak jak oczekujemy nowości w nadchodzącym czasie, tak samo zdajemy sobie doskonale sprawę z faktu, iż nie wszystko może się zmienić w naszym życiu z nastaniem nowego roku. Nasz chrześcijański realizm, o którym pisał Romano Guardini, podpowiada nam, iż także w tym, co niezmienne w nas, co przeżyte, co znane i powszednie, tkwi wielka wartość, która daje nam poczucie stałości i kontynuacji i pomaga w tworzeniu naszej tożsamości jako osób żyjących w czasie, który dla każdego z nas ma swój początek, ale i swój koniec. To, co trwa, pomimo upływu czasu, co gromadzimy z wiekiem, jak wiedza, mądrość czy doświadczenie życiowe, jest źródłem naszego bogactwa, którym możemy dzielić się z innymi. To dlatego właśnie społeczeństwa, które szanują życie i jego bogactwo na różnych jego etapach, są błogosławione przez Pana. Ale tak jak rzeczy piękne i wartościowe, tak również nasze wady i mniej pozytywne cechy charakteru mają to do siebie, że będąc związane z naszym ciałem, pozostają nadal z nami. Nie znikają w magiczny sposób z biciem zegara o północy. Dlatego nowy rok niesie nam również nowe wyzwania i nowe cele w pracy nad sobą. Tak aby w tym nowym czasie, korzystając z doświadczenia wyniesionego z przeszłości i ucząc się nieraz na błędach, nowe łaski Boże mogły znaleźć w nas podatny grunt i wydać dobre owoce. Ostatnio kilka dni temu, przechadzając się plantami, w oddali usłyszałem głos kolędy. Kiedy zbliżyłem się do miejsca, z którego ten głos dochodził, spostrzegłem, że na ławeczce e, siedzi kobieta w podeszłym wieku i gra kolędy właśnie e, na bardzo prostym, drewnianym flecie.
Kiedy podszedłem do niej, żeby podziękować jej za tą melodię i w jakiś sposób także wesprzeć, powiedziałem proste słowo: jak pięknie pani gra. I wtedy ta kobieta spojrzała na mnie z takim pięknym uśmiechem i rezolutnie, choć zziębnięta, powiedziała: a co ty myślisz, młody człowieku? Ja z roku na rok czynię postępy. Kochani, każdy z nas wezwany jest do tego, ażeby w naszym życiu, w życiu duchowym starać się czynić właśnie takie postępy. Ażeby starać się z roku na rok pomnażać w nas dobro, którym Bóg nas obdarował. W liturgii Kościół stawia nam dziś, na początku tego nowego roku, obraz Maryi, Maryi Panny Bożej Rodzicielki. Maryja jest na wskroś kimś nowym w historii świata. To jedyna kobieta, która poczęła i porodziła Syna Bożego, zachowując przy tym dziewictwo. To ona stała się także Jego pierwszą uczennicą, współpracowniczką i wyznawcą. Nie możemy świętować należycie narodzenia Syna Bożego bez uczczenia Jego Matki Maryi. Dlatego oddajemy dziś hołd i uwielbienie Maryi Dziewicy, Matce naszego Pana, i radujemy się razem z nią słowami jej hymnu Magnificat. Odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Drodzy bracia i siostry, Kościół pragnie także poprzez to święto oddać i powierzyć nas pod opiekę naszej duchowej Matce, która doskonale rozumie nasze potrzeby i trudności i stara się im zaradzić, tak jak czyniła to w Nazarecie, pielęgnując dziecię Jezus, i potem w Kanie Galilejskiej od początku publicznej działalności Jezusa. W życiu każdego człowieka matka jest kimś bardzo ważnym, ponieważ to ona towarzyszy dziecku od początku. To w relacji z matką dziecko uczy się poznawać swoje otoczenie, świat i siebie samo. Bez dobrej relacji z matką nasz start życiowy jest utrudniony.
Oczywiście z życia wiemy, że nie zawsze można sprostać wszystkim oczekiwaniom dziecka i że nie ma idealnej matki, która by temu zadaniu podołała w pełni. To dlatego w psychologii przyjęło się używać terminu good enough mother, czyli matka, która jest wystarczająco dobra. Wystarczająco dobra, aby zapewnić prawidłowy rozwój dziecka i otoczyć go troską i miłością, które w tym momencie są mu potrzebne. Dziś Kościół stawia nam za wzór oraz oddaje pod opiekę naszej Matce Maryi, która jest ze wszech miar dobra. Ponieważ sam Bóg wybrał ją na matkę i powierzył jej troskę o swego jedynego Syna Jezusa Chrystusa. To dlatego Maryja cieszy się taką czcią i zaufaniem wiernym całego Kościoła na przestrzeni wieków. Wyrazem tego są jej wizerunki i imiona nadawane w różnych częściach świata i związane z różnymi wydarzeniami. Znajdujemy niektóre z nich, te najpiękniejsze, choćby w litanii loretańskiej lub w różnych nabożeństwach maryjnych. I dlatego pragniemy dziś prosić Maryję, wspomożenie wiernych, o opiekę i wstawiennictwo za nas na początku tego nowego roku, który, tak jak dobre rzeczy, może przynieść również niekiedy trudne do przyjęcia niespodzianki. Dowodem może być choćby ten ostatni rok pandemii koronawirusa, który przysporzył nam wielu zmartwień, cierpienia i bólu. Nasza Matka, Boża Rodzicielka, pragnie otoczyć nas swoją opieką i czyni to w każdym czasie. Także i dziś ofiaruje nam ona to, co posiada najcenniejszego, swojego Syna Jezusa. To w Nim, który jest wypełnieniem najpięk- najpiękniejszych obietnic Bożych, znajdziemy pełnię szczęścia, łaski i wszelkiego dobra. Tak jak głosi Jego imię Jeszua, czyli Bóg zbawia, oraz Jego synonimy Emmanuel, Bóg jest z nami i Książę Pokoju, życzę Wam, moi drodzy, aby w tym nowym roku błogosławieństwo kapłana Aarona spełniało się również w Waszym życiu. Aby Pan Wam błogosławił i strzegł Was na cały nadchodzący rok, aby rozpromienił nad Wami swoje oblicze i obdarzył Was swoją miłością i pokojem. Amen.